Dobra, lecimy z tym. 3 dni do zawodów. Wtedy zaczynają się największe jaja w kuchni. Do tej pory, tak jak Wam opowiadałam, jem sobie samuraja i nagle mój samuraj musi się skończyć, gdyż po pierwsze primo odstawiamy warzywa, co by to się wsysło. <laughs> Po drugie primo, muszę troszeczkę ograniczyć jedzenie węglowodanów, po to, żeby na chwilę organizm się odzwyczaił od wytwarzania insuliny i żeby później zrobić ładowanie przed samymi zawodami, żeby teraz przez ten czas, kiedy odstawiam węglowodany na trochę, robię ostrzejsze treningi po to, żeby wypłukać glikogen mięśniowy, a później mocno przed samymi zawodami go załadować. I to ładowanie przed samymi zawodami to jest najprzyjemniejsza rzecz, dlatego że ładuję sobie fruktoską w postaci dżemu. Ładuję sobie, moi drodzy, przed zawodami ryżem, ładuję sobie kaszą jaglaną, robię z tego sobie super ekstra mix, raz, dwa, trzy. Ładuję sobie jeszcze daktylami, gdzieś one tu były. O, delicje. Kilo daktyli, nie zjem wszystkiego, na 3 tygodnie będzie. Ładuję sobie też trochę tłuszczów w połączeniu z węglami z masła orzechowego, ale to już zależy od tego, jak będzie się prezentowała moja forma przed samym wyjściem na scenę w sobotę, czy doładuję tych tłuszczów, czy nie. Natomiast teraz, na dzień dzisiejszy, każdy mój pojemnik jest przebogaty. 100 gram mięsa, dziękuję. Uwaga, pojemnik numer 2. 100 gram mięsa, wow. Co będzie w pojemniku numer 3? 100 gram mięsa. Do tego olej MCT. Nie robię tu żadnej reklamy żadnej firmie. To jest po prostu mój prywatny olej MCT, żeby było źródło tłuszczu. Na kolację delikatne podładowanie, za 20 gram węgli może tu będzie. I na tym koniec. Natomiast ważniejsza rzecz teraz, woda. Moja woda plus moje dwa pierwiastki, którymi muszę sobie regulować mój proces nawadniania i odwadniania się. Też nie robię reklamy. Sól, źródło sodu i potas. Źródło potasu po to, żeby pompa sodowo-potasowa w naszym organizmie dobrze działała, żeby nie przewrócić się z przewodnienia, dlatego że przez 3 dni będę piła dosyć dużo wody, 6-8 litrów. Każdy robi to po swojemu. Ja myślę, że na tym etapie przygotowań zakończę na, tutaj mam 4,5, dorobię jeszcze jedną buteleczkę. Będzie 6 litrów wody, tyle wody będę sobie piła do piątku, w sobotę troszeczkę odetnę do, myślę, maksymalnie 2 litrów. W sobotę wieczorem przed spaniem wypiję swojego ostatniego łyka wody. Do niedzieli już nic. A tak poważnie to trochę, żeby mi w ustach nie zaschło przed wyjściem na scenę. Co mogę Wam jeszcze opowiedzieć? Chyba tyle, dlatego że teraz już... A, ważną rzecz jeszcze Wam opowiem. Sól w przyprawki w moim jedzonku. Jeszcze tylko do czwartku. Piątek, sobota absolutnie bez soli, żeby właśnie wypłukać wodę z siebie. Straszne jaja, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, jakby to wyglądało, jakbym tego nie zrobiła. Czy faktycznie na scenie wyglądałabym dużo gorzej, jakbym się nie odwodniła? Boję się zaryzykować, bo wszyscy się odwadniają, więc odwadniam się i ja. Ale myślę, że na którychś tam kolejnych zawodach podejmę to ryzyko i zobaczycie mnie, jak wychodzę na scenę po prostu z marszu bez przygotowania, tylko z formą, którą prezentuję na co dzień. Może się okazać, że wynik będzie lepszy niż dotychczas. Tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku opowiem Wam trochę o pozowaniu na scenie, o tym, jak po niej chodzić, jak się po niej poruszać, jakie błędy ja popełniam, dlatego że przypominam Wam, że brałam udział dopiero w 3 zawodach. No ale człowiek uczy się na błędach, uczy się na tym, co robi, więc myślę, że coś tam cennego z tego wyciągniecie, szczególnie dziewczyny, które chcą dopiero zacząć przygodę z tym sportem. Jak najbardziej zapraszam Was do śledzenia tego, co się dzieje. Opowiadam wszystko od kuchni, opowiadam Wam wszystko na żywo. Jeżeli się Wam to podoba, zapraszam do tego, żeby dać łapkę w górę, wrzucić jakiś komentarz, co chciałybyście zobaczyć, może co chcielibyście zobaczyć panowie w naszych babskich przygotowaniach. Zapraszam Was też do polubienia naszego portalu na Facebooku Trenerzy Trenują. No i w takim razie, co jeszcze mogę zrobić? Pokazać Wam bicka? Ty. Jeszcze nasmarowany bronzerem z ostatniego startu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!